Арсенал получает очень хороший шанс, прекрасный шанс вырваться в дебюте вперед по счету. Озил разбегается, бьет и не переигрывает Нойера. Ну а зачем бить?
I'm gonna climb up the level so harder. Lights flash every time we go fast. I'll never lose the game, I'm gonna last. So let's start, yeah, we level up.
All over the radio and back up in the raves again. We got the crowd on the wave like it's.
I siemanko wszystkim, z tej strony Tycu, witam was w kolejnym odcinku Stalowych Rękawic. Na sam początek tego odcinka z okazji Team of the Season otworzymy sobie dwie srebrne paczki i zobaczycie sobie, co w nich trafiłem. A oto pierwsza paczka, są to srebrne paczki za siedem i pół tysiąca. W pierwszej paczce mamy aż nic. Hanson. Jest to zajebisty bramkarz, taki dobry, że aż jest naprawdę bardzo słabym bramkarzem. Nic nie wartym. Tak naprawdę wszystko tu powinien na szybkiej sprzedaży sprzedać. I tak pewnie też zrobiłem. Dobra, teraz zacznę. Druga paczka za siedem i pół tysiąca. Zobaczymy, kogo tym razem trafimy. Mam nadzieję, że lepiej niż w poprzedniej paczce, w której nie było nic. I mamy... Co mamy? Mamy jakiegoś, nie wiem co to jest w ogóle. Larentowicz. Nie wiem, czy to jakiś Polak nie jest. Coś związane z Polską. Pewnie tak. Jakiś Polak, co do Stanów wyjechał. Ale niestety warty to on nic nie jest. Ale są chociaż fajne stroje. Wezmę sobie je do klubu. Dobra, no to teraz przyszedł czas na nasze dwa mecze, które sobie zagramy. A tak a propos, jak egzaminy gimnazjalne, bo ja właśnie pisałem dokładnie wczoraj. Wczoraj ostatni dzień był egzaminów, dlatego tyle odcinków nie było przez te trzy dni. Jak oceniacie egzaminy? Tutaj skład jeszcze przeciwnika, przeciwko moim brązowo-srebrnym łebkom. Moim zdaniem były, niektóre były trudne, niektóre były łatwe. No ale dobra, na razie egzaminy odstawiamy na bok. Jedziemy z meczem. Pierwsza sytuacja, Jovetic z daleka i parada Neuera. Naprawdę świetna parada. Nie wiem, jak on to wyciągnął. Od Joveticia z takiego bliska, nie wiem, jak to można obronić. Tylko Neuer to wie. Dobra, jedziemy dalej. siedemnasta minuta. Fellner. Doskonałe podanie do Kućkę. Kućkę strzela, Czech broni. Fellner dopada do piłki. Lobik. I proszę Państwa, jaka bramka Fellnera. osiemnasta minuta, naprawdę bramka. Palce lizać, dosłownie. Taka, takiego lobika to jeszcze chyba nigdy nie strzeliłem. Bramkarz już prawie się cofnął. A zobaczcie, no, idealnie to wpadło. Wynik jeden zero. Dobra, jedziemy dalej. czterdziesta piąta minuta. Do piłki dopada, nie wiem, kto był, Caligiuri chyba i znowu parada Neuera.
Zobaczmy sobie, naprawdę ładnie Neuer broni, naprawdę jestem z niego w stu procentach zadowolony. Pan Jovetic, Jovetic tutaj minął naszego zawodnika. Jovetic i Neuer! Znowu Neuer, ależ nasz, w tym meczu nas ratował cały czas. I teraz dość kontrowersyjna sytuacja. Mamy rzut karny. Zobaczmy, Mancienne zawinił, nie wiem, czy to był karny, czy nie. Ale zobaczymy, Lampard czy Neuer. Jak obronimy, mamy nowego zawodnika. Ale niestety nie wyczuł Neuer intencji tego zawodnika. Mamy wynik jeden jeden, pięćdziesiąta piąta minuta. Lampard daje remis. Następna sytuacja, Suarez biegnie skrzydłem. Suarez, dośrodkowanie. Jovetic i Neuer broni. Jeszcze Kościelny i znowu Neuer. Nie wiem, jak można bronić główkę od Joveticia, to tylko naprawdę Neuer wie. A z Kućkę, doskonale to minął. Kućkę, lewa noga, mamy bramkę. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Przypadek? Nie sądzę. Kućkę zdobyła drugą bramkę, naprawdę ten zawodnik jest brązowy, ale jest strasznie bramkostrzelny, nawet nie mam pojęcia dlaczego. Strzela mi tyle bramek, co nawet złoci zawodnicy. Naprawdę, wszystko wykończy, co się tylko da. Potem nasz lewy obrońca Akpoguma i broni Czech. Znowu się podłącza do naszej ofensywnej akcji, co mi się bardzo podoba u tego zawodnika. Pan Jovetic, Neuer wyłapuje piłkę, przytrzymuje piłkę, wybija piłkę i mamy koniec meczu. Wygramy dwa do jednego po bramce Kućkę. <clears throat> Po bramkę, po bramce dokładnie Kućkę, dwóch bramkach Kućkę. Nie, Kućkę i Fellnera i przysługuje nam ulepszyć jednego zawodnika, ponieważ wygraliśmy mecz. Będzie to, yy, raczej opuści nasz skład Mukhtar, a pojawi się Biten Kurt, kupiony za tysiąc końców z Maestro. Naprawdę świetny zawodnik, zobaczycie sobie w tym meczu następnym. No i gramy następny mecz. Niestety nie mogłem znaleźć przeciwnika w szybkim meczu, więc musiałem wziąć turniej. A więc gramy turniej. Zobaczymy, już coraz lepiej ten skład wygląda. Coraz więcej srebrnych zawodników, no i gramy. Tutaj mamy piąta minuta, Kućkę wychodzi. Dobrą sytuację, Kućkę, prawa noga i mamy bramkę. Znowu każdą akcję normalnie wykańcza Kućkę. On chyba się nigdy nie pomylił jeszcze. Zobaczcie, no idealnie to wykończył. Nad łapą Adlera i mamy wynik jeden do zera. <clears throat> Pan Caligiuri wychodzi prawie sam na sam. Sam na sam z bramkarzem. Caligiuri, lewa noga i broni Adla. Broni. Następna sytuacja, znowu Caligiuri, znowu wychodzi w, praktycznie w identyczną sytuację. Caligiuri, zwód jeszcze, tu musi być bramka, prawa noga, niestety nie ma bramki, nie wiem jak, jak on tego nie trafił, tylko chyba on to wie. Jedziemy dalej. Weiser, Weiser, zejście do środka, dokładnie Caligiuri, znowu taka sama sytuacja i znowu nie trafia, no nie wiem, co się z tymi skrzydłowymi działo. Nie mogli żadnej piłki wpakować do bramki.
Nie mam pojęcia dlaczego właśnie. Nie wiem, czy to Adler tak dobrze broni, czy to moi nie mogą tak trafić. Ale mam jeszcze rzut rożny. Rzut rożny, piłka przychodzi tutaj, jeszcze Mancienne się przepychał. Niestety stracił piłkę, poszła kontra, długa piłka do Sama. Biegnie sześciu obrońców za nim, nikt do piłki nie podejdzie, nikt nie zabierze piłki, sam sobie strzela. Na krótszy słupek mamy wynik dwa jeden. W czterdziestej piątej minucie, w doliczonym czasie gry w ogóle. Nie wiem, co tam moja obrona zrobiła. Nie wiem, co tam się podziało. Powinno być trzy zero dla mnie, jest dwa jeden. Ale bywa niestety czasami i tak takie sytuacje się zdarzają, ale to, jest, to nie koniec. Jeszcze czterdziesta piąta minuta, ta sama minuta i też mamy, tracimy bramkę Caliguri. U niego w tej sytuacji się nie pomylił, u mnie się pomylił dwa razy. I w doliczonym czasie gry tracimy niestety dwie bramki i przeciwnik doprowadza do wyrównania. Fatalna postawa naszych defensorów. osiemdziesiąta druga minuta, czyli się dużo nie działa przez ten czas. Aogo. Aogo dośrodkowanie. Nie wiem, co robił nasz stoper Hunt z główki. osiemdziesiąta druga minuta to już może być cios w plecy. Cios, po którym się możemy nie podnieść, ponieważ to jest późna minuta. Nie wiem, co Mancienne robił. Fatalnie gra. Wszystkie bramki to przez niego normalnie padają. W tym odcinku wszystkie, ale to nie koniec. Dwie minuty później Kuczkę i mamy hat-tricka tego zawodnika oraz bramkę na trzy do trzech, osiemdziesiąta czwarta minuta. Niesamowity jest ten zawodnik Kuczkę. Ja nie wiem, czy go w ogóle wymieniać, naprawdę. Na pewno wymienię go na samym końcu, tak samo jak lewego obrońcę. Naprawdę, są brązowi, jak grają świetnie. Pan Weiser chyba się dośrodkowywał. Kuczkę sam w powietrzu, to no, wykończył tą akcję perfekcyjnie, mamy trzy do trzech. No i to jest koniec tego meczu. No niestety ten mecz tak naprawdę się nie skończył, bo była jeszcze dogrywka. <clears throat> Dlatego, że tak jak już wcześniej wspominałem, wziąłem puchar, mecz pucharowy, bo nie mogłem znaleźć przeciwnika w szybkim meczu i niestety musiałem wziąć mecz pucharowy. No i była dogrywka. A tutaj wielkie szczęście, naprawdę Neuer obronił świetną sytuację, a potem jeszcze na pustą bramkę prawie nie trafił Draxler, tylko trafił w słupek. Potem jeszcze my mieliśmy sytuację, tutaj nie trafił Weiser w sam na sam, więc mieliśmy szansę i oni, i my na objęcie prowadzenia, ale ten mecz się skończył tak jak się skończył, rzuty karne. Dobra, to obejrzcie sobie rzuty karne. I, jeżeli, i od razu powiem, że te rzuty karne wygrałem. Zobaczcie, jak, to, jak one się toczyły. I zobaczcie potem, jakich zawodników kupiłem. Jeszcze od razu powiem, że tutaj Neuer wybronił kilka karnych, więc Yy, przysługuje mi ich jeden zawodnik za obronie, ten jeden zawodnik za obroniony rzut karny przez Neuera. Aż były to rzuty karne, konkurs rzutów karnych, to obronił więcej niż jeden karny, ale będzie tylko jeden nowy zawodnik za jednego karnego. No, trochę skomplikowane. Czy będzie dwóch nowych zawodników lub dwa update'y, ponieważ wygrany mecz i obroniony rzut karny. No dobra. Zobaczcie, jak te rzuty się karne skończyły. Jakiego nowego zawodnika kupiłem lub zawodników. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.